Dziś opowiem Ci o tym, jak przygotować się do wyjazdu za granicę jako opiekun osoby starszej. Jeżeli jesteś zainteresowany tym tematem, zachęcam do oglądania tego odcinka. No właśnie, dzisiaj opowiem Ci o kilku takich zasadach, kilku rzeczach, które musisz zrobić przed wyjazdem za granicę jako opiekun osoby starszej. Tutaj za chwilę pojawią się wszystkie te rzeczy, na które musisz zwrócić uwagę. Po pierwsze, no to zaczynamy. Po pierwsze, musisz pamiętać o tym, byś nauczył się języka. Umiejętność komunikacji takiej podstawowej jest niezmiernie ważna. Dzisiaj oczywiście mamy takie wsparcie w naszych chociażby telefonach, gdzie możemy przetłumaczyć różne rozmowy, gdzie możemy przetłumaczyć to, co osoba do nas mówi. Natomiast jakaś taka podstawowa znajomość języka obcego, w zależności do kraju, do którego się wybierasz, no jest naprawdę wskazana. Dlaczego? Dlatego, że psychicznie nas to jakoś zbuduje, utwierdzi. My i tak, kiedy wyjedziemy, mimo tego, że się nauczymy podstaw języka, to będziemy przerażeni. No i słuchajcie, po co sobie takie przerażenie fundować wtedy, kiedy nie umiemy zupełnie nic? Jeżeli umiemy jakieś podstawy, no to mamy świadomość tego, że jakoś się dogadamy, jakoś znajdziemy wspólny język, w jakiś taki sposób spróbujemy się dogadać, trochę gestykulując, trochę wypowiadając słowa, natomiast postarajmy się o to, by przed wyjazdem zagranicznym jako opiekun osoby starszej właśnie zadbać o język. Komunikacja z osobą starszą to jest właściwie podstawa do tego, by nasza praca przebiegała w sposób właściwy, w sposób odpowiedni, byśmy my byli zadowoleni z pracy i by pracodawca był zadowolony z nas. To była rzecz numer jeden, którą musimy zrobić przed wyjazdem za granicę.
Rzecz numer dwa, o której niestety często zapominamy, to to, by się przebadać przed wyjazdem za granicę. Musimy zwrócić uwagę na nasz stan zdrowia. Jedziemy pomagać, nie jedziemy nieść pomoc, dlatego tak ważne jest, by zwrócić uwagę na siebie, by zwrócić uwagę na swoje warunki, jakie mamy, warunki fizyczne, warunki zdrowotne. No bo wyobraźcie sobie taką sytuację, że jedziemy za granicę, w zupełnie nieznane nam miejsce i nagle się okazuje, że to my mamy jakieś dolegliwości, że to nam coś doskwiera, że zobaczcie, no dla nas jest to trudność, ale także dla naszego pracodawcy, dla rodziny, dla seniora, do którego przyjechaliśmy, bo on już się właśnie zdążył przyzwyczaić, popatrzeć trochę na nas, trochę się tak obyć z nami, a teraz słyszy, że musisz wyjechać, bo ty się źle czujesz, ty zaniemogłaś. Oczywiście mogą zdarzyć się takie sytuacje, natomiast starajmy się im zapobiegać. Ważnym, moim zdaniem, jednym z takich podstawowych lekarzy, których musisz odwiedzić, to jest stomatolog. Myślę, że często lekceważony, a moim zdaniem bardzo istotny za granicą, takie usługi stomatologiczne są dużo, dużo droższe, natomiast no, nie wyrwiemy sobie zęba na wyjeździe, nie zrobimy sobie kanałowego leczenia na wyjeździe. Dlatego zachęcam Was, by właśnie udać się chociażby do stomatologa i zobaczyć, czy nasze uzębienie jest w porządku. Dokładnie tak samo zachęcam do tego, żeby zrobić sobie takie podstawowe badania jak morfologia, pełna morfologia, żeby skonsultować się ze specjalistami, pod którymi kontrolą jesteśmy, czy to jest jakiś lekarz, nie wiem, kardiolog, neurolog, ktokolwiek inny. Powinniśmy się do nich udać i przebadać siebie, by być osobami pewnymi, że wyjeżdżam, że nie robię tego, nie robię fuszery, tylko właśnie chcę wyjechać i chcę rzeczywiście i zarobić, ale też chcę pomóc w sposób odpowiedni osobie, która tej pomocy właśnie wymaga. Także to była druga rzecz, na którą musimy zwrócić uwagę przed wyjazdem za granicę.
Trzeci element, myślę, że również bardzo, bardzo istotny, to jest sprawdzenie agencji. Zachęcam Was do tego, żeby wybierać agencję z polecenia, żeby się zaznajomić, popytać trochę osób, które już pracują w agencji, do której się zgłaszamy, popytać się, jak to jest, jak wygląda współpraca, czy można liczyć na agencję, czy jest pomoc na miejscu, do którego się wybieramy, to czy możemy liczyć tam na pomoc jakiegoś rezydenta, który do nas przyjedzie w sytuacji kryzysowej, czy rzeczywiście otrzymamy odpowiednie wsparcie właśnie w naszej agencji. Czy jest możliwość na przykład wyjazdu miesięcznego, bo często agencje proponują 3 miesiące. Natomiast ja Was zachęcam do tego, żeby wybierać krótsze terminy na początek, zobaczyć, bo zobaczcie, miesiąc czasu, 30 dni, to jest naprawdę długo. My mamy jakieś wyobrażenia o pracy za granicą, my mamy jakieś wyobrażenia o pracy z drugim człowiekiem, no ale rzeczywistość może być inna od naszych wyobrażeń. Stąd też zachęcam Was do tego, by porozmawiać, podyskutować i wybierać krótsze terminy, by zobaczyć właśnie, czy w agencji jest osoba, która nas wesprze na miejscu, nie telefonicznie z Polski, tylko że rzeczywiście ktoś realnie, fizycznie do nas na miejsce przyjedzie i nam pomoże w sytuacji, w której będzie nam bardzo, bardzo trudno. Na to musimy zwrócić szczególną uwagę. Poza tym powinniśmy też się dopytać, kto będzie naszym zmiennikiem, czy też kto był wcześniej u osoby, do której my się wybieramy. Zmiennik jest niesamowicie istotną osobą. Jeżeli zmiennik zostawi po sobie ład, porządek, to możesz być pewny, że Twoja praca też będzie lżejsza, porządniejsza, bardziej poukładana. Jeżeli zmiennik tego nie będzie robił, to Ty będziesz się po prostu denerwował na zmiennika, a chyba nie o to w tym wszystkim chodzi. Jest tyle stresu w momencie, kiedy wybieramy taką formę pracy, właśnie tą pracę za granicą, że naprawdę nie musimy sobie jeszcze fundować dodatkowych elementów, dodatkowych trudności, które mogą nas napotkać.
Dzięki naszemu zmiennikowi. Także zastanówmy się, zobaczmy, kim jest zmiennik, zobaczmy, w jaki sposób przekazuje nam informacje, co nam mówi o sobie, jakie rzeczy zatrzymuje dla siebie, a jakimi się dzieli. Dzięki zaufaniu między mną a moim zmiennikiem, na tym tak naprawdę powinna się budować nasza współpraca i często ludzie rezygnują z pracy zagranicznej właśnie poprzez to, że nie są w stanie się dogadać i porozumieć ze zmiennikiem. Także zachęcam do tego, żeby też na ten element zwrócić uwagę. I ostatnia rzecz, na którą chcę zwrócić uwagę i którą trochę chcę Was trochę przestrzec przed tym, żeby nie mieć takiego myślenia, że no ja jestem cierpliwa, lubię osoby starsze, to pojadę do pracy za granicą opiekować się osobami starszymi. Jeżeli to są tylko te dwa elementy, czyli cierpliwość i lubię pracować z osobami starszymi, jeżeli to jest Twoją motywacją do tego, by podjąć taką pracę, to zachęcam Cię do tego, byś zrobiła sobie próbę w domu. Zrobić sobie próbę na miejscu, czyli znaleźć placówkę pomocową, dom pomocy, dom opieki społecznej, zakład opieki leczniczej, taką instytucję, w której to będziesz miał możliwość zobaczenia i doświadczenia, popatrzenia sobie trochę na pracę z osobą starszą. To, że ja lubię pracować z osobą starszą, to nie wszystko. Muszę mieć jeszcze odpowiednie predyspozycje. Możemy na przykład trafić na osobę, która jest osobą leżącą. No i właśnie, a mamy problemy z kręgosłupem. I teraz, czy dam radę, czy sobie poradzę z tym, żeby osobę przenieść, żeby osobę odpowiednio ją sadzać, żeby odpowiednio ją przenosić tak, żeby siebie nie uszkodzić. Na takie rzeczy powinniśmy zwracać uwagę. Zatem zachęcam każdego z Was, kto ma wątpliwości, by wyjechać na wyjazd zagraniczny, do tego, by spróbował w swoim miejscu zamieszkania. Zrób sobie próbę i zobacz, czy dasz radę. Zrób sobie próbę i zobacz, czy to jest praca naprawdę dla Ciebie, bo to nie jest praca łatwa. To nie jest praca Lekka. To nie jest praca, w której będziesz siedział i tylko będziesz patrzył na drugą osobę. To na tym nie polega. Zatem zachęcam Cię, przemyśl swoją decyzję 3 razy. I tak jak już powiedziałam, szukaj na czatach, kontaktuj się z osobami, które wcześniej pracowały w agencjach, pytaj się agencji o takie właśnie telefony do osób, które z nimi współpracują, bo Ty chcesz się podpytać. Jeżeli agencja nie ma nic do ukrycia, to z pewnością takie telefony Ci ofiaruje. To wszystko z mojej strony. Jeżeli podobał Ci się ten film, jeżeli był dla Ciebie pomocny, oczywiście proszę zostaw łapkę w górę, zostań ze mną na stałe, wciskając przycisk subskrybuj i dzwoneczek. Odwiedź także mój serwis czas-seniora.pl, gdzie znajdziesz książki i ćwiczenia, które pomogą Ci w pracy z osobami starszymi, które wniosą Cię na trochę inny poziom. To nie są książki dla dzieci, tylko to są książki przeznaczone dla osób starszych. Sam zobaczysz, jak świetnie są one zrobione. Zachęcam Cię także do drugiego serwisu, to akademia-czas-seniora.pl, gdzie znajdziesz kursy online. Czyli jeżeli jesteś teraz za granicą i oglądasz ten film, albo oglądasz ten film teraz, ale za chwilę wyjeżdżasz i będąc za granicą chciałbyś zdobyć wiedzę o pracy z osobami starszymi, to masz taką możliwość. Wchodząc na akademia-czas-seniora.pl znajdziesz kursy online dostępne już na zawsze. Wykupujesz kurs i na zawsze masz dostęp do wiedzy, która jest zawarta w kursie. Kursy są w bardzo przystępnych cenach, zatem zachęcam Cię do tego, byś się z nimi zapoznał, byś je po prostu kupił i korzystał z wiedzy wtedy, kiedy chcesz, kiedy masz czas wolny, kiedy chcesz się rozwijać, niezależnie od tego, w jakim miejscu na świecie jesteś. Ważne, byś miał internet, to jest jedyny warunek do tego, by odbyć moje szkolenia i kursy. To wszystko. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Życzę Ci rozsądku, życzę Ci roztropności w podejmowaniu decyzji o wyjeździe zagranicznym jako opiekun osoby starszej. Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata Kospin.